Sporo się dzieje ostatnio na rynku transferowym, ale ciężko jest zrobić osobny odcinek o jednym transferze, dlatego poczekałem, aż się trochę tego nazbiera, żeby pogadać o tym w zbiorczym filmie. Dziś sobie o kilku transferach pogadamy. Skupimy się tylko na już klepniętych transferach i ominiemy wszystkie plotki, bo wiadomo, jak z tymi plotkami bywa. Myślę, że jeszcze co najmniej jeden taki film powstanie, bo raczej jeszcze się sporo wydarzy na rynku transferowym w tym okienku. Zostaw łapkę w górę, stary, bo już mamy ponad tydzień daily, dzisiaj 9. dzień, więc doceń, że się staram. I już zaczynamy, ale jeszcze przed tym sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona CSGO Skins, wraz z którą przygotowałem dla Was konkurs na takie oto skiny. Jedyne, co musisz zrobić, to doładować za co najmniej dyszkę z kodem Frytoox i już zyskujesz szansę na wygranie skina. A im więcej doładujesz, tym większe szanse, że wygrasz. Dodatkowo wpisując mój kod dostaniesz 2,10 na start oraz plus 10% do doładowania. Na stronie masz mnóstwo różnych skrzynek, od tych tańszych ze słabszymi skinami, aż po te drogie, w których zawsze leci kosa. Masz nawet odwzorowane skrzynki z CS-a, tylko że tutaj są trochę tańsze. Również są liczne eventy, obecnie trwa taki o, podczas którego możecie otwierać specjalne tematyczne skrzynki, za które dostaniecie specjalne punkty, które możecie wymienić na dodatkowe skiny. Jakby tego wszystkiego było mało, to jeszcze CSGO Skins podjęło współpracę ze znanymi drużynami sportowymi, w tym z NAVI, czyli jedną z najbardziej utytułowanych drużyn w CS-ie. I możecie otwierać dedykowane skrzynki danych zawodników, w których lecą skiny, którymi dany zawodnik gra. A jeśli lubisz ryzyko, możesz też się pobawić na case battlach, gdzie można wygrać znacznie więcej skinów. Natomiast jeśli chcesz zagrać na biedaka, to na stronie masz codzienną darmową skrzynkę oraz darmowe skrzynki, na przykład za polubienie fanpage'a na Facebooku. A gdy będziesz chciał wypłacić skiny, ale żaden ze zdobytych ci się nie podoba, to możesz użyć Exchangera i wymienić kilka skinów na innego o tej samej wartości. Pamiętaj, żeby grać z głową i przechodzimy do odcinka. No i zacznijmy od tego, że Liquid ogłosiło, iż nie robią żadnych zmian na nowy sezon. Jedynie ogłosili nowego trenera, którym został Flashy. Flashy był graczem kiedyś i grał dosyć długo w teamach, ale no nic większego nigdy nie osiągnął, nie pojechał nawet na żadnego majora, no ale też nie można mówić, że kompletnie nic nie osiągnął, no bo gdzieś tam na takim tier 2, tier 3 grał i to grał dosyć długo. Potem został trenerem i trenował m.in. FlyQuest Red, jest to żeńska formacja, która całkiem nieźle sobie radziła, no ale przez ostatnie 2 lata był analitykiem w NAVI, a teraz dostał szansę jako trener w Liquid. Jest to dosyć nieoczywisty pick ze strony Liquid, ale myślę, że może się opłacić, bo no raczej NAVI byle kogo na analityka by nie brało. No i też w sumie rzadko się chyba zdarza, nie? Żeby jakaś drużyna podkupiła innej analityka i wzięła go na coacha. No, zbyt często takich sytuacji nie widzimy, a myślę, że Flashy jako trener może się sprawdzić. Większe obawy miałbym co do składu Liquid, no, który jak wiemy w tym sezonie totalnie zawodził, ale rozumiem, że chcą dać im jeszcze jedną szansę, że nie chcą robić zmian, bo naprawdę na papierze ten skład jest bardzo dobry. No jedynie ten Ultimate tutaj tak, no nie jest najlepszym graczem i historycznie nigdy tej swojej wartości jakoś mocno nie udowodnił. Natomiast NAF, który jest ostatnio bardzo mocno jechany, no to co by nie mówić, no to NAF przez praktycznie całą karierę zawsze był solidnym zawodnikiem, dopiero w tym roku ma taki zjazd, więc też się po części nie dziwię, że Liquid chce jeszcze dać mu szansę. Tym bardziej, że Liquid raczej nie jest organizacją, która po jednym gorszym sezonie od razu wywala zawodnika. No Yekindara bardzo długo trzymali, Yekindar chyba tam z półtora roku miał problemy z formą, a i tak dawali mu tę szansę. Więc nie dziwi mnie, że NAF również tą szansę otrzymał. I jest to taki ruch, który może im wyjść na plus, ale też może im wyjść na minus. Ciężko stwierdzić tak naprawdę na tę chwilę, ale no rozumiem jak najbardziej ten ruch, no bo z Siuchym, no ile oni grali? Tam chyba z 4 turnieje zagrali z Siuchym. Nie jest to za dużo czasu, żeby ułożyć drużynę, szczególnie na poziomie tier 1, więc rozumiem, że chcą dać im czas i myślę, że może to wyjść na dobre. Jeśli Siuchy to ładnie poukłada, dopasują się rolami tak, żeby każdemu odpowiadało, to naprawdę Liquid może bardzo fajnie działać. A czy tak będzie? No to się okaże. Też dziwi mnie to, że dopiero teraz wzięli sobie coacha i że wcześniej na coachu mieli swojego analityka. To mnie trochę dziwi, że tak długo grali z tym analitykiem, bo po co wywalali Mitara, skoro potem nie wzięli innego trenera od razu, nie? Tak naprawdę przez pół roku grali z analitykiem. No była to dziwna decyzja, no ale teraz w końcu mają normalnego trenera i zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy wyjdzie na plus, czy raczej na minus i będą potrzebne zmiany. Jestem bardzo ciekaw, jak Liquid sobie w tym sezonie poradzi. Następny temat, no to Broky powracający do FaZe. No niestety S1mple, jak sam napisał, czasem ciężko jest wyjść z więzienia. No i też się sprawdziło to, co sam gadałem. Naprawdę ostatnio jestem jebanym Nostradamusem stary i wszystkie kurwa ruchy dużym przewiduję, nie? Przewidziałem, że Hades trafi do komnaty, no i tak się wydarzyło. Teraz przewidziałem, że Broky pewnie wróci do głównego składu, a S1mple wróci na bencha. I nie zdziwię się, jeśli za te pół roku S1mple trafi z powrotem do FaZe, tylko że teraz na zasadzie wolnego transferu. I też jest to mądra decyzja ze strony FaZe, bo podobno Navi chciał bardzo dużo za Simpla, nawet jak na to, że zostało mu tylko pół roku kontraktu, to chcieli no na tyle dużo, że FaZe nie zdecydowało się go kupić. No i się im nie dziwię, bo wiecie, po co wydawać w kurwę kasy, skoro można pół roku poczekać i wziąć za darmo. No jest to logiczna decyzja ze strony FaZe, którą no w pełni rozumiem. Pytanie tylko, czy S1mple będzie chciał potem wrócić do FaZe, jak już będzie do wzięcia za darmo, czy jakaś lepsza drużyna się na niego nie pokusi. No i też pytanie, jak Broky wykorzysta tą szansę? To też jest bardzo dobre pytanie. Broky sobie odpoczął 2-3 miesiące teraz i może wrócić o wiele silniejszy. Jeśli się okaże, że Broky wrócił i napierdala tak jak wcześniej, no to raczej FaZe Simplem już zainteresowane nie będzie. Więc no, to jeszcze nie jest takie pewne, że S1mple za te pół roku do FaZe trafi. No a jak FaZe będzie sobie z Brokim radziło, no to zobaczymy. Mówię, myślę, że Broky mógł odpocząć sobie i teraz będzie grał znacznie lepiej niż grał wcześniej. I sam jestem ciekaw, jak FaZe będzie wyglądało w tym sezonie, bo też już raczej żadnych zmian robić nie będą. Przynajmniej nic się na to nie zanosi, no ale jeszcze czas pokaże. JKS trafia do FlyQuest. Nie jest to jakiś duży transfer, ale no JKS to był gracz tier 1, teraz wraca na rodzimą ziemię do Australii, żeby zagrać we FlyQuest. No myślę, że to już jest takie Bardziej już tak pod emeryturkę dla jks-a, już raczej go w tier 1 nie uświadczymy, ale we FlyQuest na pewno będzie sporym wzmocnieniem, bo FlyQuest to jest taka tier 2 drużynka, a doświadczenie JKS-a na pewno bardzo dużo tam wniesie. Też jestem ciekaw, jak będą sobie grać. Myślę, że będą na pewno lepsi niż są teraz, no ale tier 1, no to FlyQuest raczej nie będzie JKS-em. W sensie nie umniejszałem JKS-owi, po prostu no nie jest to skład na miarę tier 1. Koniec polskiego Sangal. No niestety musiało się tak wydarzyć. Ludzie już się śmieją, że przyszedł Masket i kolejny skład rozjebał. No ale ja w ogóle nie wierzyłem, jak się pojawiały tam pierwsze plotki, nie? Że Masket i ogólnie ta ekipa z Permitty ma iść do Sangal, to trochę nie chciało mi się w to wierzyć, a jednak się to wydarzyło. No ale raczej nikt się nie spodziewał, że to jest skład na dłużej. No bo no, ciężko, żeby taki skład wypalił, nie? No i pozbyli się wszystkich trzech Polaków, którzy tam byli, czyli Maskeda, Marego i Bnoxa. Jakiś Rusek tam został jedynie w tym Sangal. No, jestem ciekaw, co Sangal wymyśli teraz. Czy będą budowali coś od zera, czy jakiś core sobie kupią? Też jest to dobre pytanie. Sangal raczej biedną organizacją nie jest. Myślę, że kasę mają, no i ciekawe, co za tą kasę wykminią. A może Sangal chce wykupić Navi Junior? Ej, kurwa, ej, to jest stary niegłupie, bo mają jednego Ruska, teraz by wykupili resztę Navi Junior, czyli 4 graczy, bo Makaziego już tam nie ma i mieliby pełen skład. Byłoby to całkiem sensowne w sumie ze strony Sangal, nie? No, bo były pierw plotki, że Cloud9 ma ich kupić, a na ostatecznie Cloud9 powiedziało, że nic takiego nie planują, więc ciekawe, czy Sangal kupi ten core Navi Junior. Jestem ciekaw, no zobaczymy. Jeśli kupią, no to jakoś na dniach powinna wlecieć oficjalka i jakieś ogłoszenie, no bo no, sezon się już zaraz zaczyna, jakby nie patrzeć. GML Legion wreszcie ogłosiło nowego snajpera, no i bez zaskoczenia został nim Kursi. Kursi nie miał jak na razie zbytnio okazji, żeby się pokazać w jakimś lepszym teamie. I raczej grał, wiecie, tak na tier 3, no Gen 1 jedynie można nazwać może tier 2, ale też nie jakimś za wysokim, więc no raczej gracz z tych niższych drużyn, ale jak najbardziej z potencjałem. Bo w tych drużynach, których grał, zawsze pokazywał się całkiem nieźle. A też wiadomo, że aż byle kogo do teamu by nie wziął, no szkoda, że to niestety jednak nie jest żaden Polak, czy to Hades, czy to MHL, czy ktokolwiek, <laughs> no ale niestety nie może wszędzie mieć Polaków. No i też jestem ciekaw, jak GL będzie sobie z nim radziło. Na pewno lepiej niż było ze Slendem, no bo no nie oszukujmy się, wszystko będzie lepsze niż Slend, który ma 0,93 rating. No bądźmy ze sobą szczerzy. Kolejny na mojej liście jest Fr3nd, który dołączył do WildCard. Trochę się tego nie spodziewałem, no w sensie trochę tak, trochę nie, no bo oglądałem ten wywiad z Vince'em, czyli trenerem WildCard, i on mówił, że organizacja chce iść w stronę iglującego snajpera, no to ja i zresztą Troglodyta też od razu powiedział, a czyli Kadiana bierzecie, nie? Ale chwilę wcześniej Vince powiedział, że będzie małe kolesiostwo teraz w najbliższym czasie w WildCard, no i tak pomyślałem, no jest Fr3nd przecież w Akademii, to może Frienda wezmą, nie? Ale to mi się właśnie gryzło. A potem się okazało, że Fr3nd w Akademii iglował i był snajperem jednocześnie, co mnie kompletnie zdziwiło, bo nie miałem o tym pojęcia. No ale w WildCard Fr3nd na razie nie będzie iglował. Iglować będzie na razie Sonic, a Fr3nd jak już trochę się ogra w drużynie, ma przyjąć dowodzenie. Fr3nd ma 1,22 rating z ostatnich 3 miesięcy, no wiadomo, grał w Akademii na niższym tierze, ale wciąż są to bardzo dobre staty i jestem ciekaw, jak to wypali. No ja oczywiście wolałbym, żeby Stasiu został w Wildcard i żeby Frienda po prostu dali na snajpera, to by było lepsze moim zdaniem. No ale coś tam, jakieś zgrzyty chyba były tam, Vince tam do końca nie mógł powiedzieć, co się wydarzyło, że dlaczego Stasia posadzili na ławkę. No ale ciekawe, ciekawe jak to wypali. Póki co Sonic będzie iglował, nie wiem, czy Sonic ma jakieś doświadczenie jako igl, ale z Friendem na iglu? No ciekawe, ciekawe. No na razie Wildcard nie ma za dobrego VRS-a, bo są dopiero na 43 miejscu, no więc by przydało się teraz trochę tych punktów ponabijać, nie? Żeby gdzieś tam podskoczyć w tym VRS-ie i dostawać zaproszenia. No i mówię, ciekawe jak to wypali już z Friendem na iglu, gdy tego igla przejmie. A jeśli Friend się sprawdzi na iglu, no to mamy kolejnego polskiego igla gdzieś tam wysoko w drużynach, no więc zajebiście. I jeszcze do Wildcard dołączył Pepping, który no jest takim młodym amerykańskim talentem też, 1.20 rating z 3 miesięcy, grał na tym niższym amerykańskim tierze, no i zobaczymy, jak sobie poradzi, gdy wejdzie. Czy spadną mu od razu te staty, czy dalej będzie solidny? Zobaczymy. Oby dalej był solidny, no bo wiadomo, Polak w drużynie, a nawet dwóch Polaków, więc kibicować trzeba. Kacperski dołącza, a bardziej wraca do Ninjas in Pyjamas. Gadało się, że G2 prowadzi z nim rozmowy na temat transferu, jednak ostatecznie do tego nie doszło i G2 rzekomo jest zainteresowane Matysem. Też zobaczymy, co z tego wyjdzie. A na Kacperskiego zdecydował się NIP. Kacperski 1.20 rating z 3 miesięcy. No ładnie się w tym ENCE rozwinął. Jestem ciekaw, jak to pójdzie w NIP-ie. Teoretycznie NIP nie jest dużo lepszą drużyną od ENCE. Nie są dużo wyżej w rankingu, ale NIP no naprawdę na początku mieli ciężko przez to, jak ciężko jest się przebić w obecnych czasach w CS-ie, ale się przebili i NIP gra naprawdę nieźle. A z Kacperskim no mogą grać jeszcze zdecydowanie lepiej. Posadzili Arozdosa na ławkę, który też nie grał źle, bo ma 1.03 rating, więc to nie jest tragedia. Ale jeśli Kacper nie obniży lotów, no to NIP będzie miał naprawdę potężny skład i aż jestem ciekaw, jak to będzie chodziło. W ogóle też myślałem, że po tym Falcons Snappi, no to już raczej wiecie, albo utonie gdzieś tam w niskim tierze, albo już po prostu na emeryturkę pójdzie, no bo Snappi 35 lat, no to stary dziad, jakby nie patrzeć. A jednak, no, poszedł do tego NIP-u, budowali tam bardzo ładny team, no i Snappi pokazuje, że jeszcze ma to coś. I myślę, że NIP w tym sezonie naprawdę może zamieszać. Mają bardzo doświadczonego Igla, mają Rinkla, który jest niesamowitym talentem, jednym z największych talentów, jeśli chodzi o snajperkę obecnie. Dlatego Kacperski, który też napierdala, no i sjuush, który też jest doświadczonym, dobrym zawodnikiem. Myślę, że NIP naprawdę może być takim niskim tier 1 w tym sezonie. A jak będzie? Zobaczymy. Fajnie by było, gdyby NIP wygrał jakiegoś, wiecie, PGL-a, nie? Bo jak najbardziej są w stanie to zrobić. A jadą na ten Fisher Playground teraz? Jadą czy nie jadą? Nie jadą. Szkoda. Gdyby pojechali, to już naprawdę mogliby tam zawojować. No ale zobaczymy. Może na kolejnych turniejach coś pokażą. Oby. Fajnie by było. Fajnie by było, gdyby Kacper wreszcie zgarnął sobie jakiś trofeum na HLTV. No, a w miejsce Kacpra w ENCE wszedł kolejny młodziak z Akademii, Miltsi, który ma 1.11 rating z 3 miesięcy, grając w Akademii. Kolejny młody fiński talent, którego ENCE próbuje wepchać do głównego składu, ale ja jak najbardziej rozumiem tą decyzję, no bo Kacper jest jedynie na wypożyczeniu w NIP-ie, nie jest tam jeszcze na stałe. To też jest ciekawe, nie? Że go nie kupili, tylko wypożyczyli, żeby zobaczyć, jak sobie poradzi. W sumie dosyć mądre ze strony NIP-u, nie? Nie wiadomo, na ile Kacper ma to wypożyczenie i jeśli się po prostu nie sprawdzi, powiedzmy ma wypożyczenie na 3 miesiące, nie sprawdzi się, no to wraca do ENCE, no i ENCE młodziaka z Akademii wraca do Akademii, a Kacper wraca do głównego składu, nie?
Więc logiczne, że wzięli kogoś z Akademii, żeby nie wydawać pieniędzy na nowego gracza, tylko właśnie wzięli z Akademii i później ewentualnie do Akademii mogą go cofnąć, jeśli Kacper w NIP się nie sprawdzi. Więc też mądra decyzja ze strony ence moim zdaniem. A jeśli NIP już wykupi Kacpra, no to za tą kasę będą mogli sobie kupić kogoś nowego do składu, albo jeśli młody będzie się sprawdzał, no to go zostawić. Ale też to ence naprawdę nie ma aż tak złego składu, no nie miało z Kacprem, teraz no trochę gorzej to wygląda, a i tak no nie byli w stanie gdzieś tam się przebić, nie? ence chyba na żadnego dużego lana nie pojechało w tym sezonie. Może w tym sezonie się uda, zobaczymy. No i na koniec Dycha w Apogee, największa polska bomba transferowa tej szufli chyba, bo raczej się tego nikt nie spodziewał, że Dycha trafi do Apogee. I ja mam takie ambiwalentne podejście co do tego transferu. Z jednej strony no jest to transfer zdecydowanie na plus, no bo Dycha wszedł za Kwacha, który no zdecydowanie był najgorszym ogniwem tego zespołu, ale też właśnie Betclic miał fajny młody skład i mogli z tym składem budować, wiecie, rozwijać się i w ogóle. Tutaj no tej szansy na rozwój zbytnio nie dostali, zagrali dobrze w tym Bukareszcie, no i na tym koniec, potem nie jeździli na turnieje, trochę spadli teraz w tym FRS-ie, no i teraz będą próbowali te punkty odbić, bo jadą do Kanady na lana. I szkoda, jasne, Dycha jest transferem zdecydowanie na plus, jest to, no co by nie mówić, jeden z najlepszych polskich graczy, no nie można mówić, że nie. I do tego jest bardzo doświadczony, grał na tier 1, ma nawet trofeum na HLTV, no co nie jest zbyt częste wśród <laughs> polskich graczy, bo w sumie poza graczami z Virtus.pro, Siuchym, no to chyba tylko Dycha ma jakieś trofeum na HLTV, nawet Hades, Michu nie mają żadnych trofeów na HLTV, no więc Dycha <laughs> bardzo doświadczony zawodnik i bardzo dobry zawodnik, więc na pewno to wyjdzie na plus dla Betclic. No ale znowu Bogdan mówił, że nie będą robić zmian, że będą grali cały czas tym składem, żeby się rozwijać, no i co? No i znowu Bogdan robi zmiany. A Dycha też pewnie mało nie zarabia, no bo raczej Dycha ma spore wymagania finansowe, jak na to, jak dobrym jest zawodnikiem i taki Fach, no to miał zdecydowanie mniejszą pensję niż Dycha. Wątpię, żeby Dycha grał za te samo siano, za które grał Fach, nie? Więc jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Mówię, raczej będzie to transfer na plus, no ale znowu miało nie być zmian, a znowu są zmiany. No i trochę źle to wygląda, nie? I mam nadzieję, że teraz nie będzie tak, że wiecie, teraz doszedł Dycha do składu, potem wymienią, nie wiem, Demho na przykład na Goofiego, a potem Hypexa na Hadesa. No oby tak nie było, oby ci młodzi coś tam się rozwijali w tym Apogee, nie? Bo w sumie to taki był zamysł od początku Apogee, nie? Żeby promować młodych graczy. No a już tutaj nagle Dycha wlatuje do składu. A miejmy nadzieję, że wyjdzie to im na plus i że będą taką drużyną z top 30, będą się pojawiać na tych lanach, no niekoniecznie na tych, wiecie, największych typu Kolonia, ale na takich właśnie mniejszych jak te od PGL-a, czy ten Feature Playground, który się zaraz zaczyna. Oby, życzę im tego, no i no przede wszystkim nie pompujmy balonika. Zobaczmy po prostu, jak to będzie. Ale to będzie długi film, coś czuję, bo widzę, że mam 19 minut nagrywki. Więc to na tyle w tym filmie. Wbij na Discorda, stary, bo tam są fajni ludzie, można sobie pogadać. I wbijaj do Maćka na film o Foreście. Ostatnio mówiłem, żebyście wbili i teraz też macie wbić, bo Maciek, mój montażysta, mój ziomek. Wbijajcie do niego, dajcie mu łapkę w górę, napiszcie kto od Frytooxa. No i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Siemano!